Jeśli myślicie, że to będzie taki zwykły hobbystyczny serwis zegarka, o nie, to będzie jazda bez trzymanki z wieloma zwrotami akcji, a także z dorabianiem części, myciem poduszki i malowaniem pudełka. W dzisiejszym odcinku na warsztacie bardzo rzadko pojawiająca się marka w polskim internecie, gigant zegarmistrzostwa, Girard-Perregaux. Ta marka to zegarmistrz zegarmistrzów, gdyż przez lata dostarczała mechanizmy takim manufakturom jak Jaeger-leCoultre, Vacheron Constantin, Ebel. Jeśli myślicie, że na przykład Rolex jest wyżej w rankingach, o nie, nie, o kilka pozycji wyprzedza go właśnie Girard-Perregaux. Jednak ten egzemplarz, żeby zbliżyć się do jakichkolwiek rankingów, wymagał dużo pracy, gdyż jak go zakupiłem na eBay, jego dokładność dobowa była mniej więcej taka jak plastikowego mechanicznego minutnika kuchennego. Wiecie, takiego na przykład jajeczka, co przypomina, że woda w garku się gotuje. A mianowicie ta dokładność, a w zasadzie niedokładność, to około 2 minuty na dobę było, a amplituda balansu była nie większa niż 160 stopni. Poza YouTube'em wykonałem czyszczenie mechanizmu i parametry pracy znacznie się poprawiły, jednak zostały dwie istotne kwestie spowodowane brakiem części. Pierwsza to brak koła datownika. Podczas poprzedniego serwisu zegarmistrz zdemontował koło, podejrzewam, że z powodu braku części nie zainstalował nowego, a mi udało się to koło zdobyć. Druga kwestia to niska amplituda pracy koła balansowego. Wydaje mi się, że wykluczyłem możliwe powody i została mi tylko wymiana sprężyny napędowej. A ostatnio udało mi się zdobyć nową, kompatybilną sprężynę. Także zapraszam do wspólnej pracy nad tym niezwykłym czasomierzem. W tym momencie ustawiam godzinę i no jak widać datownik w ogóle nie zmienia pozycji, pomimo tego, że przestawiony został już o więcej niż dobę. W tym zegarku mamy dekiel dokręcany za pomocą 6 śrubek. W internecie całkowity brak instrukcji serwisowej, także nie wiem, czy wszystko tutaj, co będę robił, będzie robione dokładnie tak, jak przewidziała manufaktura. Zaczynam od pozbawienia sprężyny napędowej energii. Zdejmuję rotor. Tutaj jest taka dźwigienka, która pozwala na uwolnienie tej energii. Następnie, aby wyjąć mechanizm, muszę także zdjąć bezel. Wykorzystuję nożyk do tapet. On nie zostawia żadnych rys na bezelu ani na kopercie.
Dalej zdejmuję wskazówki, używam łopatek do wskazówek oraz folii zabezpieczającej. W tym mechanizmie mamy specjalny przycisk do usuwania wałka. Kolejny krok to odkręcenie śrub mocujących mechanizm w kopercie zegarka oraz przekręcenie śrubek, które przytrzymują tarczę zegarka. Tak, i teraz to, co było wcześniej na początku widoczne na zdjęciu, widać także na samym mechanizmie. O, w tym miejscu nie mamy koła datownika i to koło datownika będziemy montować. To jest właśnie to malutkie koło, ono ma 4,5 mm średnicy. Może tutaj nawet widać, że jest w zasadzie brudne, bo kupiłem je używane. Przyjechało do mnie z Hiszpanii. Pozyskanie części do tak wyjątkowych mechanizmów, no nie jest to zadanie proste. Jeżeli nie jest się certyfikowanym serwisem, no to dostępność części jest bardzo ograniczona. W tym momencie już nowe koło jest założone. Nie było to dość skomplikowane, mówiąc szczerze. Sprawdzam, czy to koło dobrze współpracuje z przekładnią, czy datownik prawidłowo porusza się. Teraz sprawdzam, czy jest szansa, że to koło rzeczywiście zadziała i czy datownik przeskoczy. Super, przeskoczył. Prawdopodobnie zakupiłem więc dobrą część. Miejmy nadzieję, że po złożeniu też wszystko będzie działało. Przystępuję do drugiego kroku, czyli do wymiany sprężyny napędowej. W tym celu najpierw wyjmuję bęben. Najlepiej oczywiście, gdybym posiadał cały bęben odpowiednio przez manufakturę zakonserwowany. No, mówiąc szczerze, znalazłem jedno miejsce, gdzie chyba taki bęben jest, ale no, był on znacznie droższy niż sama sprężyna szwajcarska. Popatrzcie, jak maleńkie śrubki tutaj są użyte w tym bębnie. No, to jest naprawdę, naprawdę bardzo mała śrubka. Sam bęben sprężyny ma dość typową konstrukcję. W środku znajduje się wałek. Ja użyłem tego wałka, żeby delikatnie wypchać dekielek, który osłania sprężynę. No nie ma tutaj chyba innej możliwości, gdyż producent nie przewidział wcięcia odpowiedniego w dekielku. Stara sprężyna, mówiąc szczerze, nie wygląda źle tak na oko. Natomiast zaleca się, żeby podczas każdego serwisu taką sprężynę wymienić. Najlepiej pewnie z całym bębnem. Natomiast no, ja mam tutaj szwajcarską sprężynę kompatybilną z mechanizmem Girard-Perregaux 3000, 3100. Także mam nadzieję, że ta sprężyna będzie pasowała idealnie.
Osoby wrażliwe proszę teraz o zamknięcie oczu, gdyż bez użycia odpowiednich narzędzi umieszczę sprężynę w bębnie. Jeśli używa się w tym celu palca, trzeba upewnić się, że zarówno wewnętrzna, jak i zewnętrzna część sprężyny przeskoczyła do bębna z pierścienia. Mam założone okulary ochronne. Najlepiej użyć specjalnego przycisku do sprężyn, którego nie posiadam. Zakładam wałek sprężyny, wykorzystuję do tego nabijak. Wcześniej brzegi sprężyny przesmarowałem, natomiast trochę przesadziłem z ilością oliwy na zwojach. Najlepiej pewnie gdybym wymienił cały bęben, który jest już fabrycznie zakonserwowany, ale nie zawsze jest taka możliwość, szczególnie gdy części nie są łatwo dostępne albo są bardzo drogie. Po założeniu dekielka mogę zająć się śrubkami. Są one ekstremalnie małe, dlatego osłaniam je palcami, by ich nie zgubić. Mechanizm był oliwiony miesiąc temu, ale sprawdziłem i uzupełniłem oliwę tam, gdzie może być to potrzebne. Po dokręceniu płyty bębna będę mógł sprawdzić, czy przekładnia pracuje prawidłowo. Wygląda ok, dlatego przystępuję do nakręcenia mechanizmu. Właśnie z takiego modelu mechanizmu Girard-Perregaux korzystała firma Vacheron Constantin i użyty w swoich zegarkach mechanizm nazwała kaliber 1311. Było to na krótko przed konstrukcją odpowiednich mechanizmów in-house przez Vacheron Constantin. Oliwienie zaczyna się od największego łożyska, a kończy na najmniejszym. No tutaj wszystkie są podobnej wielkości. Nie zrozumcie mnie źle. To jest wspaniały mechanizm, ale na pewno nie jest najłatwiejszy w serwisie. Nawet instalacja rotora wymaga skupienia. Jest on montowany za pomocą dwóch ledwo widocznych gołym okiem śrubek. Dlatego, by ich nie zgubić, zrobiłem murek z gumy czyszczącej. Dobrze, montaż rotora udał się. Mogę więc skupić się teraz na tarczy. To istotne jest, aby była ona równo zamontowana, gdyż nawet mała niedokładność może później powodować trudności z prawidłowym zamontowaniem wskazówek. Za moment będę mocował mechanizm w kopercie. W tym celu zaczynam od założenia koronki z wałkiem, ale jeszcze jej nie blokuję w mechanizmie. Zrobię to, gdy przykręcę śruby mocujące mechanizm.
Tego na materiale wideo nie będzie widać, ale ja bardzo dużo uwagi poświęciłem po montażu zegarka na sprawdzenie, czy wskazówki nie obcierają o siebie albo o tarczę. Taka zahaczająca o tarczę wskazówka potrafi trwale uszkodzić tarczę, pozostawiając na przykład wyryte na niej kółka. Montuję wskazówki, używając w tym celu ręcznego przyrządu do mocowania. Są bardziej zaawansowane przyrządy, ale powiedzmy, że ten tutaj spełni swoje zadanie. Używam gruszki zegarmistrzowskiej, gdyż bardzo często na tarczy mogą osiąść jakieś drobiny kurzu. No i nie wyglądałoby to zbyt dobrze po złożeniu całego zegarka. Czas na podsumowanie tego etapu naprawy. Zaczynam od sprawdzenia amplitudy pracy po wymianie sprężyny. Ogólnie jest lepiej, to znaczy amplituda balansu to około 250 stopni, ale wciąż to odrobinę za mało, raczej ta wartość powinna być w okolicy 270-300. Sprawdzam teraz działanie datownika, no i niestety nie działa. Więc w tym miejscu efekty naprawy są raczej marne. Jestem rozczarowany. Przecież sprawdziłem koło datownika. Powinno działać. Tutaj widzimy, że gdy przycisnę koło datownika, datownik przeskakuje. Sprawdziłem więc jeszcze raz, co kupiłem i odkryłem mój fatalny błąd. Zamówiłem koło do innego mechanizmu Girard-Perregaux. To nie jest tak, że koło, które z trudem znalazłem, zupełnie nie pasuje. Wymiarami wszystko się zgadza. Jedynie pozycjonowanie koła względem datownika wydaje się być powodem problemu. Dlatego wpadłem na szalony pomysł, aby dorobić brakujący dekielek. W prawidłowej wersji koła datownika taki dekiel jest. Wykorzystałem w tym celu prostą tokarkę niezegarmistrzowską. Dorobiony element musi być bardzo cienki, żeby zmieścić się pod tarczą zegarka. Po tymczasowym połączeniu dekielka z kołem datownika przeprowadziłem test. Niestety to nie rozwiązało problemu. Wciąż po prostu pozycja dźwigni koła datownika nie pokrywa się z zębami datownika i zębnik datownika ucieka poniżej dźwigni. Tutaj widać w tym momencie, że zęby datownika nie są w tej samej płaszczyźnie co dźwignia na kole datownika. Cała praca więc na nic i muszę poszukać właściwego koła datownika dokładnie do tego modelu mechanizmu.
Pewnie trochę to potrwa, dlatego teraz skupię się na czymś, co musi się w końcu udać w tym projekcie, czyli odnowienie oryginalnego pudełka dedykowanego do tego zegarka. Producenci zegarków szwajcarskich produkują słabe pudełka. Kruszą się one i pozostawiają ślady jak po plastelinie na wszystkim, czego dotkną. To problem większości producentów, którzy decydują się na ekoskórę zamiast chociażby twardego papieru czy drewna. Zaczynam od usunięcia ekoskóry. To jest proste i szybkie, wystarczy płyn do szyb, żeby ta warstwa całkowicie zeszła z płótna, które jest pod spodem. Kolejny krok to uzyskanie odpowiedniego koloru, którym pomaluję pudełko, tak aby jak najbardziej zbliżyć się do oryginału. W tym celu mieszam kilka kolorów. Początkowo efekt mnie nie satysfakcjonuje, dlatego zmieniam odcień z fioletowego na bardziej wiśniowy, dodając trochę niebieskiego. Teraz kolor wydaje się mi bardziej zbliżony. Szykuję więc dużą partię farby według wzorca, który stworzyłem. Malowanie nie zajmuje dużo czasu, ale muszę nałożyć kilka warstw, żeby efekty były zadowalające. Ok, ja mówiąc szczerze nie użyłem tutaj specjalistycznej farby, chociaż takie istnieją. Chodzi mi o farby do płótna elastyczne. Użyłem farby akrylowej, licząc na to, że ten efekt będzie ok i ta farba nie będzie za bardzo lepiła się do palców. No zobaczymy, jak to wyjdzie ostatecznie. Na koniec używam papieru ściernego, żeby pozbyć się grudek, które powstały w wyniku malowania po płótnie. Efekt jest niezły. Po wyschnięciu farba nie lepi się do palców. Jest znacznie lepiej niż przed polerowaniem i szlifowaniem farby. Dobrze, teraz trzeba powtórzyć podobne czynności w środku pudełka. Dobieram odpowiedni kolor i zaczynam pracę wewnątrz. Chcę się pozbyć wiśniowych śladów po zużytej zewnętrznej warstwie. Wewnątrz uszkodzenia nie są tak głębokie jak na zewnątrz, dlatego tylko wzmacniam strukturę i nie usuwam jak na zewnątrz. Czy to dobre rozwiązanie? Nie wiem, ale nie chcę usuwać oryginalnych napisów.
Poduszkę najlepiej by było wymienić na nową, ale ja tutaj zdecydowałem się na wymycie starej poduszki i po prostu warstwa całkowicie z niej zeszła, a po wysuszeniu no, ta poduszka wygląda całkiem nieźle, taka jaka jest.
Okej,
Jeszcze trzeba pozbyć się śladów ekoskóry z dokumentów. No to jest jeden z większych problemów, bo tutaj nie ma dobrej metody, żeby to usunąć. No, korzystanie z wody raczej zniszczy papier. W międzyczasie dotarło do mnie tym razem zupełnie nowe i nawet odrobinę tańsze koło datownika do mechanizmu Girard-Perregaux 3100. I jako że już rozbieraliśmy mechanizm datownika, tym razem przechodzę od razu do sedna. Wyjmuję stare koło datownika i zakładam prawidłowe. Żeby nie porysować delikatnych elementów, ja bardzo często wykorzystuję drewniane lub plastikowe lub węglowe narzędzia. Najpierw sprawdzę jeszcze, czy datownik prawidłowo jest zamocowany i możemy ustawiać godzinę. Jest! Wreszcie sukces. Data zmieniła się. Ja wykonuję jeszcze jeden pełny obrót o 24 godziny, żeby upewnić się, że sukces nie był jednorazowym przypadkiem. Nie kierujcie się tym, co oliwiłem i jak w tym zegarku, gdyż nie posiadam instrukcji serwisowej. Częściowo, tak jak tu, wykorzystałem instrukcje od innych podobnie skonstruowanych zegarków. Tu oliwię dwa zęby z datownika podobnie jak na przykład robi się to w mechanizmach ETA 2824, 2892, być może też. Tymczasowo zakładam wskazówkę i gdy skoryguję skok datownika na równo o północy, dopiero finalnie ją zainstaluję. Podsumowując, co udało się poprawić w tym zegarku? Dwa razy wymieniałem koło datownika, zanim finalnie udało się dopasować mi prawidłowe koło. Pudełko nie zostawia już brudnych śladów i można z niego korzystać. Nie wiem, jaka będzie trwałość takiego malowania, ale historia zna przypadki, że obrazy malowane na płótnie farbami akrylowymi ogólnie mówiąc dają radę. Więc jest szansa, że będzie ok.
Poduszka zegarka z zajawki jest bardzo ładna, biała i pachnąca. Stabilność pracy mechanizmu po wymianie sprężyny poprawiła się. To znaczy mamy lepszą amplitudę pracy, choć wynik na poziomie 250 stopni sugeruje, że jeszcze czegoś nie zauważyłem i prawdopodobnie wynik ten można jeszcze trochę poprawić. Nosiłem ten zegarek dobę i różnica to około 6-8 sekund. No dobrze, miałem być bardziej precyzyjny. Jednej doby było to 6 sekund, drugiej doby było to 8 sekund. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Może pozwolę sobie jeszcze zachęcić widzów do subskrypcji kanału, jeśli ten materiał się podobał. No i do zobaczenia. Cześć!